Narodową, ogłosił prokurator generalny. Od zeszłego tygodnia media informują o publikowanych w internecie tajnych dokumentach amerykańskich służb wywiadowczych i wojska. Materiały zawierają między innymi wysoce wrażliwe informacje dotyczące wojny na Ukrainie oraz bliskich sojuszników U S A, w tym Izraela czy Korei Południowej. Ujawnienie tajnych dokumentów amerykańskich służb było celowym przestępstwem, powiedział rzecznik amerykańskiego Departamentu Obrony generał Pat Ryder. Dodał, że Pentagon i służby nieustannie pracują, by poznać zakres, skalę i konsekwencje tego wycieku.
Czas na rozmowę w Faktach R M F F M.
Zapraszamy do R M F F M i internetowego radia R M F dwadzieścia cztery.
Michał Zieliński i jego gość. Witamy panów.
Dzień dobry, a gościem R M F F M i internetowego radia R M F dwadzieścia cztery jest europoseł Platformy, były komisarz Unii Europejskiej do spraw budżetu i programowania finansowego Janusz Lewandowski. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Nasza korespondentka w Brukseli wczoraj się dowiedziała, że Komisja Europejska odwiesiła kary dla Polski za niewdrożenie przepisów dotyczących sądownictwa. Milion euro dziennie, sporo pieniędzy. Czy jest pan za tym, żeby komisja poluzowała w tej sprawie? Zgodziła się na anulowanie części kar albo ich pomniejszenie?
Jestem przede wszystkim za tym, żeby Polska wreszcie zaczęła pozyskiwać fundusze z Unii Europejskiej, zarówno ten wielki, wielki budżet na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwadzieścia siedem, jak i Krajowy Plan Odbudowy. I spełniła warunki, bo wtedy zostaną odwieszone te kary, a one wiążą się z niezależnością sądownictwa. Także te potrącenia, które się szykują nowe, bo uzbierało się tych potrąceń już, już sporo na, na dzień dzisiejszy, już ponad trzysta sześćdziesiąt milionów euro. No, no to trzeba widzieć w kontekście stanu polskiej gospodarki, który jest mizerny. Wchodzimy w tak zwaną stagflację. Bardzo wam.
No tak, te pieniądze są na pewno potrzebne. O tym porozmawiamy już niedługo w internetowej części naszej rozmowy, ale chciałem jeszcze zapytać ponownie. Komisja nie mogłaby tego argumentu uznać, że choćby nikt tak jak Polska, oprócz Bałtów może, nie pomaga w stosunku do możliwości swoich Ukrainie jak Polska. To nie jest jakiś argument?
To jest argument, bo Polska jest mocarstwem humanitarnym w tej chwili na tej mapie światowej, godna podziwu i ten podziw jest również w Brukseli, tylko że nie da się ominąć rządu i warunków instytucjonalnych tak, aby skierować te fundusze na przykład do marszałków czy do, bezpośrednio do organizacji pozarządowych. To jest po prostu instytucjonalnie, prawnie niemożliwe, ale taka wola jest. Oni bardzo by chcieli wynagrodzić polskie społeczeństwo za gościnność wobec Ukraińców.
A jak